W ramach spotkań ze sztuką zapraszamy cyklicznie widzów na różnego rodzaju imprezy kulturalne, między innymi na bajki dla dzieci, na wystawy, na spotkania z na pewno ciekawymi ludźmi. A dzisiaj zapraszamy na bajkę.
Tym razem dzieci obejrzały spektakl przygotowany przez Teatr Arkadia.
Wystawiamy spektakl pod tytułem Z dziennika Zębowej Wróżki. Jest to historia małego Gucia, który nie dba o zdrowie, nie dba o uzębienie i to jest przyczyną jego jakichś rozterek. Na pomoc oczywiście przychodzą mu tacy cisi towarzysze, jest to zębowa wróżka, jej pomocnicy, jak również lekarze, dentyści. Oni starają się jakoś zmienić bieg wydarzeń, żeby Gucio dostał w końcu upragniony prezent.
Słuchaj, trzeba to przesunąć. O, no brawo, brawo, dzielna dziewczyna. O, a tu, tak, starczy. Albo wiesz co? Może lepiej nie. Może jednak tu, w tym miejscu będzie lepiej. <laughs> Na pewno. O, o, o. Chociaż chwila, czekaj. Czekaj. Tam jednak było lepiej. <laughs> No proszę, proszę. Dalej, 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 dalej. Ale chociaż z drugiej strony tu jest więcej światła. Także, no chodź, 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 tamtą. Ale czekaj, czekaj. A nie, bardzo dobrze. A pokaż ząbki. Czyste, piękne, piękne. Eustachy? Czekaj, czekaj. Eustachy! Eustachy! O, gdzieś on się znowu podział. Eustachy! O, Eustachy! No gdzie ty się podziewasz? Eustachy! Prezent. Eustachy! O, szybko, szybko, nie ociągaj się już. O, piękne ząbki od zębowej wróżki, proszę.
Ta bajka mi się bardzo podoba. No i trzeba mieć zęby, dlatego że będą brudne. No i będą wypadać szybciej.
A jak tobie wypadł ząbek, to co z nim zrobiłaś?
Schowałam pod poduszkę.
I co później?
Dostałam 10 zł.
Od kogo?
Od wróżki zębuszki.
Jest! Jest! Piękny, bielutki, czyściutki. No chowaj, chowaj do kompletu. To teraz może tu?
Następny biały ząb, jak cudownie! A co to?
Czarny.
Jak to? Co to jest? A fe! Eustachy, natychmiast pozbądź się tego! A fe! Jak to się stało? Eustachy, a czyja to poduszka? To jest poduszka Gucia? To jak to Gucio nie myje? Gucio nie myje zębów? No, ale to pewnie tylko Gucio! Sprawdzaj następne, szybko! Eustach, no szybko pospiesz się!
Tak, ja wiem.
I co? I co? Dwa, czyste? Nie! Ojej, co się dzieje?
Brudne!
Brudne! Jak to możliwe? Pozbądź się szybko, Gucio! Gucio nie myje zębów? A inne dzieci? To co ja mam zrobić?
Jak mi wypadł ząbek, też schowałam go pod poduszkę i dostałam prezent od wróżki zębuszki.
A co dostałaś?
10 zł.
Co ja mam zrobić? Do dentysty? A może jednak dam Guciowi jakiś prezent?
A jaki?